Każdy użytkownik ma możliwość spersonalizowania swojego konta. Do tego celu służą dwa miejsca. Przede wszystkim dostosuj pulpit, tak aby na głównym ekranie znalazły się tylko te komponenty, czyli te prostokąty, które nas najbardziej interesują. Mamy możliwość usunięcia poprzez ikonę kosza takiego komponentu, którego nie chcemy widzieć, bądź też dodania komponentu taki, który chcemy widzieć. Następnie mamy możliwość y, zmiany liczby kolumn, na przykład na trzy sztuki. I ostatnią czynnością, którą możemy zrobić, to jest ustawienie komponentów zgodnie z własnym zapotrzebowaniem. W momencie, kiedy już mamy wszystko ustawione tak, jak chcemy, możemy kliknąć Zakończ edycję. Pulpit zostanie nam w takiej formie do czasu kolejnej zmiany. Drugą opcją jest ustawienie kolorów. Po kliknięciu w Moje konto w prawym górnym rogu, ustawienia konta i wyglądu, możemy sobie zmienić tapetę, czyli tę część czarną, która tutaj się wyświetla, oraz górny pasek. Wybieram na przykład kameleona i potwierdzam swój wybór. Mam również możliwość zmiany czcionki oraz kolorów przycisków, elementów z tłem, statusów i przycisków w kalendarzu oraz kolorów tekstów, odnośników i nagłówków. Ostatnią rzeczą, którą możemy tutaj mm, ustawić, są ustawienia powiadomień oraz synchronizacja z kalendarzem Google. W przypadku powiadomień, czyli tego, co nam przychodzi do dzwoneczka, możemy ustawić, aby wszystkie powiadomienia przychodziły, bądź też możemy ustawić same powiadomienia z kalendarza. Oczywiście wybór należy potwierdzić zapisem. W przypadku kalendarza Google mamy możliwość dokonania synchronizacji dwukierunkowej lub jednokierunkowej. Jednokierunkowa oznacza to, że wszystko to, co zapiszemy w kalendarzu w Esti, trafi po około pięciu minutach do kalendarza Google. W przypadku dwukierunkowej ta synchronizacja będzie działała w dwie strony. Połączenie z kalendarzem to jest pięć kroków. System będzie nas przeprowadzał przez wszystko. Przede wszystkim zaznaczam tak. Następny krok. Wybieram konto, do którego chcę się zalogować.
Zezwalam na dostęp. Kod już jest wklejony i na końcu wybieram typ synchronizacji. Po wyborze synchronizacji klikam Zakończ konfigurację. Akcja została wykonana poprawnie.